To nie jest tak, że myśmy się pchali do telewizji z Justyną. To telewizja do nas zadzwoniła, to była Trójka, Telewizja Katowice, chcieli nakręcić reportaż, bo widzieli nas w Dzień Dobry T V N. No i myśmy się zgodzili. Fajna przygoda jest taki, taki występ w telewizji. No i puścili to w tej Trójce, wszystko fajnie było. Kilka miesięcy później komuś to się z telewizji publicznej spodobało. No i trafiliśmy do telewizji rządowej. Nie? Zgodziliśmy się na Trójkę, bo to lokalna stacja. A tu się okazuje, że będziemy na jedynce w magazynie Ekspresu Reporterów. Jeżeli ktoś chce oglądać Walentynki dwudziesta pierwsza trzydzieści na jedynce, no jeszcze mała zajawka. A to jest moja piżama.
Nie no, mężu, czterdzieści dziewięć lat dzisiaj, ale jak młody Bóg, młody Bóg.
Stary hop. <laughs> To jest taki etap małżeństwa, że jak, jak my idziemy gdzieś, nie? To ja patrzę, jak Justyna mnie szpieguje. Patrzy, gdzie ja patrzę?
Co ty nie powiesz?
No, tak.
Hmm.
<laughs>
Idziesz, cholero, z dyskoteki odbynie. Ja nie mam zamiaru sama tańczyć powolnych piosenek. Słyszysz? Obudź się, cholero.
Zmieniła życie, kaseta, kaseta zmieniła życie nam obojgu, no to, to bez dwóch zdań.
Zmieniłam życie, natomiast czy mi uratowała życie? Tak, tak, zmieniła życie.
Zmieniła, zmieniła.
Zmieniła, tego się trzymam.
No nie wiemy, co by było, gdyby.